Zdarza ci się denerwować na rzeczy, na które totalnie nie masz wpływu? Nie wiem, za długa kolejka, spóźniony autobus, niedziałający biletomat. Jest sens? Dzień dobry, ja nazywam się Artur Krużołek, a to jest Markowy Podcast. Podcast, w którym mówię o tym, że twoje życie może być markowe. Bo marka osobista to nie tylko wizerunek. To przede wszystkim kompas, który może wieść cię i prowadzić do życia, jakiego pragniesz. Zauważyłeś, że nadmierne skupianie się na rzeczach, na których nie mamy wpływu, odziera nas tak naprawdę z możliwości działania, z możliwości decydowania w tych kwestiach, w których wpływ mamy? Stephen Covey w książce Siedem nawyków skutecznego działania mówi o strefie wpływu. O pewnej strefie, w której znajdują się rzeczy, sytuacje, wybory, na które mamy realny wpływ. Poza tą strefą dzieje się bardzo dużo rzeczy i bardzo dużo rzeczy dzieje się na co dzień w naszym życiu, na które wpływu nie mamy. Dlaczego warto poświęcać czas tylko tym, na które mamy wpływ? Życie każdego z nas opiera się w pewnym sensie o jakość decyzji, jakie każdego dnia podejmujemy. A możemy podejmować decyzje tylko w tych sprawach, w których mamy jakąkolwiek decyzyjność, które zależą od nas, na które mamy wpływ. W pozostałych aspektach to nie my wybieramy, to nie od nas zależą te decyzje. Więc jeżeli poświęcasz czas na skupianie się na rzeczach, na których nie masz wpływu, jeżeli tracisz ten czas na jakiekolwiek angażowanie się emocjonalne na rzeczy, wobec których nic nie możesz zrobić, to sam siebie ograbiasz, okradasz z czasu, który możesz poświęcić na decyzje, które od ciebie zależą. Ale co to ma do marki osobistej? Zobacz, budowanie marki osobistej można rozpatrywać w dwóch płaszczyznach. Z dwóch punktów widzenia. Jeden, marka osobista jest tym, jak ludzie ciebie postrzegają. W jaki sposób kojarzą ciebie, w jaki sposób i, i co kojarzą z twoją osobą. Co w głowach różnych ludzi pojawia się, jeżeli słyszą twoje imię i nazwisko. Czy wiedzą, że jesteś ekspertem w swojej dziedzinie? Czy wiedzą, że robisz dobrą robotę? To jest twoja marka, twoja marka osobista. Drugim aspektem twojej marki osobistej, o czym wspomniałem na wstępie, jest to, jak ty sam siebie postrzegasz. Jaką ty sam masz zbudowaną w swojej głowie wizję siebie samego, misję, tego, co chcesz robić, tego, dokąd zmierzasz w swoim życiu. No i czy mamy wpływ na którąś z tych opcji? Mamy olbrzymi i to na obie. Bo to, jak ludzie nas oceniają, to, jak ludzie nas postrzegają, w dużej mierze zależy od tego, jakim się pokażemy. Jeżeli kogoś poznajesz, to jednym z pierwszych pytań jest, kim jesteś, czym się zajmujesz. I to od ciebie zależy, jak odpowiesz na to pytanie. Bo zobacz, w moim przypadku, jeżeli zapytasz mnie, czym się zajmuję, mogę odpowiedzieć, sprzedaję ludziom szkolenia i kursy. Ale mogę też powiedzieć, pomagam osobom, które chcą czegoś więcej od życia, Odnaleźć, zbudować solidne fundamenty, na których to fundamentach można budować szczere marki osobiste. Widzisz różnicę? Ważne jest, żeby pamiętać, że my sami swoje życie odbieramy, interpretujemy i przeżywamy we własnych głowach. A inni ludzie nas interpretują przez to, co mówimy i co robimy. Więc mówiąc o sobie, mając pewną postawę i działając w pewien określony sposób, masz wpływ na to, jak postrzegają cię ludzie. I w drugim aspekcie jest tak samo. Masz wpływ na to, jak sam siebie postrzegasz, masz wpływ na to, co o sobie mówisz i co do siebie mówisz. Olbrzymi. Zastanów się, jaki dialog prowadzisz ze sobą w głowie. Większość osób niestety jest dla siebie bardzo surowych. Czy zwracasz się do siebie jak do przyjaciela? Czy jesteś swoim kumplem? Czy jesteś wspierający sam dla siebie? Jeżeli nie, to zastanów się. Będziesz ze sobą do końca życia. Warto mieć w sobie przyjaciela i osobę, która cię buduje, która ciągnie cię, a nie spycha w dół. A to zależy w dużej mierze tylko od ciebie. Dziękuję za uwagę. Jeżeli uważasz, że ten materiał dał ci jakąś wartość, nie zapomnij zostawić serducha, komentarza i udostępnić. Dzięki temu pozwolisz innym ludziom znaleźć ten materiał, który również może im pomóc. Do zobaczenia jutro.